Witam Was. Dzisiaj taki troszeczkę inny filmik, tak jak po tytule. Nie wiadomo, jak długo w sumie jeszcze będziemy tutaj na YouTubie, ponieważ nie wiem, czy wiecie, może część nie wiecie, ale przegłosowali tą całą ACTA 2 ustawę, to jest ta ustawa cenzurująca i tak dalej. Czyli prawdopodobnie może być, że albo YouTube sam zniknie z całej Europy, albo wykasują ten kanał, zresztą jak i wszystkie inne kanały, bo są też teorie, że mogą zostać tylko i te duże kanały, ponad 500 tysięcy subskrypcji, a te małe wszystkie będą odszczeliwać. Także nie wiemy ogólnie, co się stanie, dlatego chciałem wam powiedzieć, korzystajcie jeszcze póki możecie z tych filmów, bo za chwilę może ich nie być w każdej chwili. Może się tak stać. Możecie, według mnie mi to nie przeszkadza, możecie sobie je pościągać, gdzieś trzymać sobie na dysku. Ostatnio nawet jeden pan prosił, żeby mu wszystkie filmy skopiował na dysk i mu wysłał. Także też to zrobiłem, wszystkie moje filmy po prostu mu skopiowałem na dysk i wysłałem. Wyszło tego, bo to one były skompresowane, także w małej wersji, także koło chyba 300 gigabajtów miał taki dysk. On wyszł większy, ale nie wiem, chyba ponad 300 giga tam wyszło wszystkiego razem, bo ja mam duże wersje na innym dysku i mam takie jeszcze jak gdyby skompresowane wszystko na takim malutkim dysku, można powiedzieć, żeby to tyle miejsca nie zajmowało. Także to mu wysłałem, taka opcja też ewentualnie jest do zrobienia. No oczywiście kosztuje to troszeczkę czasu, no i te dyski też nie są za tanie, bo ten pan mi sam wysłał swój dysk i ja mu tylko porobiłem kopię i tyle. Także taka opcja też jest. W razie jakby coś znikło i byście dalej chcieli filmy, wymyśliłem sobie troszeczkę inny sposób. Zapiszcie sobie mojego maila gdzieś, on jest w każdym filmie na końcu. I jakby to czasem znikło, można zrobić taką opcję, że będę przykładowo robił jakieś filmy i będę co miesiąc, można powiedzieć, tam wysyłał wam do domu wtedy na jakimś pendrive'ie czy na czymś. To już jest kwestia do domyślenia, ale to by mogło dalej funkcjonować, tak żeby byłyby filmy po prostu podsyłane pod drzwi. Tylko to oczywiście wiązałoby się z jakimiś kosztami, nie wiem jakimi, bo nie wiem, po ile pendrive'y są i takie inne bzdury. Także to później można by trzeba było sprawdzić. Kopie naszych filmów są jeszcze na CDA, bo nie wiem, czy to tam też będą kasowali, czy nie. Kopie naszych filmów są na Dailymotion. Część naszych filmów jest też na Vimeo. Tam w pewnym momencie przerwałem, ponieważ tam było do 5 gigabajtów i dalej trzeba płacić. Jeżeli by to, nie wiem, jakby tu to zniknął YouTube, no to ewentualnie wtedy by trzeba było zrobić tak, żeby musiał zacząć płacić za to Vimeo. Nie wiem teraz dokładnie, ile tam było, 200 chyba parę złotych za tą największą, ale nie jestem pewny, bo nie pamiętam.
Za tą największą taryfę i wtedy można by było ewentualnie tam wrzucać, bo nie wiem, czy tam oni by sobie pozwolili na to, żeby to pokasować wszystko, ponieważ to jest płatne tam w większości, nie? Te małe może by zlikwidowali, które są bezpłatne, ale nie wiem, czy by te płatne zlikwidowali, bo jakby to nie było, jest to dla nich zarobek. Także może być, że to będzie jakaś alternatywa, na której można by ewentualnie zostać i ewentualnie coś dalej działać, gdyby coś rzeczywiście się rypło. Co na razie będziemy robić wszystko tak, jak dalej żeśmy robili. Dopóki do czasu, co się stanie, to się stanie, zobaczymy. Miałem pisać książkę, nie wiem, doszedłem do 30 stron i koniec, bo nie mam czasu po prostu dalej na to, żeby to pisać. Także to niestety też nie jest zrobione dalej i nie widać, żeby na razie <laughs> koniec tego był. <laughs> Po prostu nie ma czasu, no, niestety. Coś udało się, parę miałem jakichś luźnych dni, to coś tam napisałem, ale to jest tyle co nic, to dopiero jest sam początek, można powiedzieć. Tak to mniej więcej wygląda, takie są moje przemyślenia tutaj co do tego. Także zapamiętajcie sobie, zapiszcie sobie maila, zapiszcie sobie te strony jeszcze Dailymotion, CDA, Vimeo, ewentualnie, nie wiem, może jeszcze bym pomyślał nad Patreon. Nie wiem jak to działa, bo jeszcze jest nasz polski Patronite, ale tam mnie za bardzo nie chcieli. <laughs> Także może na Patreonie by mnie chcieli, to jest coś innego. Zobaczymy, ale na razie nie mam czasu, żeby tego tematu zgłębić, bo to trzeba poczytać wszystko co i jak, jak to tam działa. Ja jestem w tym temacie zielony. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze co wam chciałem pokazać, parę informacji co do kanału, bo przypuszczam, że większość was w ogóle nawet nie wie, że jeszcze jest zakładka na kanale, także to zaraz wam pokażę. Pierwsze, co wam chciałem pokazać, jeżeli wchodzicie na YouTube'a na telefonie, macie tutaj subskrypcję. Tutaj klikacie to sobie. Tu u góry jest filmy i wpisy. I musicie sobie dać filmy i wpisy, ponieważ ja udostępniam jeszcze stare filmy, jako takie różne, można powiedzieć, przypomnienia. Jeżeli będą tylko filmy, to wpisów nie zobaczycie. To jest jeżeli chodzi o urządzenia mobilne. Teraz jeżeli chodzi o komputer, wchodzicie na mój kanał, czyli na główny kanał tutaj. I tutaj macie taką zakładkę społeczność. Tu jest, tam gdzie się mysza rusza. Klikacie to sobie. O co tutaj chodzi? Ja tutaj przypominam filmy mniej więcej, które już kiedyś zrobiłem, a które teraz sezon jest na nie. Ostatnim filmem, który jest sezon na niego, już się zaczął, to jest Czosnek Niedźwiedzi, tego udostępniłem. Widzę, że mało z Was wie o tym, bo widzę to tutaj po lajkach i w ogóle i po wyświetleniach, pomimo że to udostępniam. Jest mała grupa osób, która to widzi, Także tutaj możecie sobie patrzeć zakładka społeczność. Także zapamiętajcie to sobie. I to jest właśnie na urządzeniach mobilnym te wpisy tak zwane i filmy, żeby to się wyświetlało, jeżeli ja coś przypominam. Tutaj też o brzozie przypominałem i tak dalej. Także tu jest masa tego, bo tu byle co przypominałem. Czasami wrzucam tutaj też jakieś ciekawe filmy, przykładowo o chlebie, jeżeli jakiś znalazłem, który jest bardzo interesujący, chociaż tu i tak jeszcze dużo faktów pominęli, bo tu można by było dalej. Ale tutaj można różne filmy zobaczyć. Czasami jakieś zdjęcia tutaj wrzucam. Także to jak przeważnie w jakiś dzień, jak nie ma filmu, to coś tutaj wrzucę, jeżeli coś jest aktualnego. Kolejna sprawa to jest na playlisty. Tutaj to macie pogrupowane, bo nie wiem, czy też ktoś wie, to też na moim kanale playlisty macie różne tematy, zioła, co bym zrobił. Tu jest taka ogólna playlista, tam jest już prawie 1500 filmów takich innych, różnych innych autorów, które wrzucam, które coś ciekawego o magii. Tutaj są obcojęzyczne filmy, prawie też 1000, niemiecki, angielski, holenderski, różne języki powrzucane, rośliny jadalne jest cała playlista, macie recepty, przepisy, cała lista. Także jest sporo tego i tak to mam pogrupowane na kanale, bo przypuszczam, że większość z Was chyba tego jednak nie wie, bo widzę, że jednak jest. Także tak to wygląda. Dobra, także tyle, co Wam chciałem przekazać na ten temat. Korzystajcie, nie wiem, możecie sobie to ściągać, róbcie sobie notatki ewentualnie z tego, bo jak wyparuje, to wyparuje, wiadomo, w internecie to tego nie ma. Ja mam swoje kopie w domu tego wszystkiego, co zrobiłem. Także ja swoje filmy jeszcze mam, ale kto tego nie zrobił i sobie tych najważniejszych przykładowo dla niego nie ściągnął, czy coś nie zrobił, no to jak za chwilę się coś rypnie, no to tego po prostu nie będzie. Odfrunęło, przeminęło z wiatrem, jak to mówią. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was.